Hej, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście cali, ale przede wszystkim zdrowi. W ostatnim vlogu praktycznie się chwaliłam i cieszyłam z tego powodu, że mały wrócił do żłobka po miesięcznej przerwie. Nawet nie wiem, jak to mam powiedzieć w inny sposób, ale 4 dni pochodził. I dzisiaj znowu jest w domu. Czuję się strasznie zrezygnowana z tego powodu, bo za każdym razem, jak jest lepiej, to potem jest gorzej. Mam w planie do zrobienia kilka rzeczy. Jak to ja. Jedną z tych rzeczy jest skończenie moich paznokci. Mam cały sprzęt przygotowany, bo jak wiecie dobrze i znacie, oglądacie mnie, zawsze robię paznokcie na raty i są praktycznie już skończone. Zostały mi, widać, te dwa tutaj ostatnie. Tak, te dwa? Tak. Te dwa zostały mi jako ostatnie do skończenia mojego pięknego, nowego, świeżego ombre. Nie ma nic lepszego jak nieposiadanie odrostu tutaj, bo to jest strasznie frustrujące w pewien sposób, przynajmniej mnie. Więc to jest jedna rzecz, którą chcę teraz zrobić. Drugą rzeczą jest to, żebym postawiła nogę z kurczaka panu Arnoldowi do ugotowania, żeby miał ją świeżutką. Trzecią rzeczą jest to, żebym umyła dzisiaj lodówkę, bo jest to coś, co chodzi mi po głowie od dłuższego czasu i myślę o tym za każdym razem, jak otwieram tą lodówkę. Nie jest ona w tragicznym stanie, ale widzę po prostu za każdym razem, jak ją otwieram, widzę tam plamki, które chciałabym przetrzeć, ale zazwyczaj nie mam na to czasu i mówię, dobra, później, więc to jest dzisiaj do zrobienia. Czwartą rzeczą, którą chcę zrobić, jest siąść na chwilę na komputerze i zamówić kilka rzeczy, których nie mogę znaleźć w normalnym sklepie, takim codziennym, a robienie zakupów online wiąże się z tym, że to, co potrzebuję, nie muszę za tym chodzić, nie muszę się pytać o to, idąc do takiego sklepu stacjonarnego, tylko siadam, wpisuję to, co potrzebuję, kupuję i jest kupione i jest do odbioru później w paczkomacie. To i ostatnią rzeczą, którą muszę zrobić, jest wydrukowanie dokumentu, podpisanie go, bo to jest związane z moją pracą dodatkową, którą mam. Ostatnim razem, jak kupiłam małemu nogę z kurczaka, i to nie jest sama noga z kurczaka, tylko to jest noga razem z udkiem z kurczaka, to tranżolił ją calutką, więc byłam bardzo dumną mamą.
Przecieram tą lodówkę i im bardziej ją przecieram, tym więcej plam dostrzegam, co wprowadza mnie normalnie w stan frustracji, bo myślałam, że przetrę tylko to, co wcześniej widziałam i na tym się skończy. A im więcej tych plam dostrzegam, tym bardziej zdaję sobie sprawę z tego, że nie wyczyszczę tej lodówki tak, jakbym tego chciała, bo nie mam na to po prostu czasu. Przypomniały mi się teraz te rolki na Instagramie, gdzie pokazywane jest, jak zredukować sobie swoje poziomy stresu i polega to na tym, żeby ignorować te rzeczy, które doprowadzają i wprowadzają cię w stan stresu, frustracji i zdenerwowania. Po prostu to trzeba zignorować. Tylko się zastanawiam, jak. Mały zasnął. Jest teraz z moją mamą. Ja robię swoją wodę z kolagenem. Zbieram się na siłownię i potem jeszcze pojadę na zakupy. Wszystko rozlewam. Jak to jest? Jak ktoś się śpieszy, to się diabeł cieszy. No dokładnie tak jest. Ale nie potrafię zwolnić. Dopiję moją kawę, którą mam już zimną. Wszystko rozlałam. Zaczęłam teraz zmywać tą wodę, którą rozlałam i teraz na podłodze wszędzie widzę plamki i chcę to dokładnie wyczyścić, ale nie mam na to czasu. I przypomina mi się teraz też inna rolka, a mianowicie ta rolka, która wskazuje na to, że nasze dzieci nie będą pamiętały tego, czy w domu było posprzątane, czy też nie, a będą pamiętały to, jak dużo czasu spędziły razem z nami i tej myśli się będę trzymała, patrząc na tą brudną podłogę. Muszę stąd po prostu wyjść. Ja się z wami zobaczę, jak wrócę z zakupów i pokażę wam to, co kupiłam. Może to wam da jakieś inspiracje na posiłki dla samej siebie albo również dla twojego dziecka.
Trzymajcie mnie i trzymajcie wy siebie same. Jakaś taka dzisiaj <laughs> jest aura. Nie wiem. Mowa mojego ciała będzie mówiła znacznie więcej aniżeli słowa. Bardzo szybka transformacja. Jestem już po siłowni, po zakupach. Tyle nam tego wszystkiego dzisiaj wyszło. Zanim przejdę do omawiania moich produktów, które kupiłam, chciałam dać znać tym osobom, które negatywnie komentują, porównując mnie jako certyfikowanego dietetyka do tego, w jaki sposób ja karmię swojego syna, to chciałam powiedzieć z góry, że wszystkie tego typu komentarze zostaną usunięte, ponieważ sobie tego nie życzę. Zarówno ja, jak i mój syn jest karmiony w takim stylu, że wszystko jest dla ludzi. Zarówno cukier, zarówno chrupki, zarówno chipsy, zarówno KFC, McDonald's, jak i świeże warzywa i owoce. Wszystko jest dla ludzi, a jeżeli Tobie to nie odpowiada, to ja Ci zdania nie narzucam. Ty robisz wedle siebie, a ja mówię i opowiadam z perspektywy swojej własnej. Więc przejdźmy od razu do rzeczy, bo jest tego dosyć sporo. Więc pierwsze zaczniemy od lewej może strony. Kupiłam małemu Cheeriosy miodowe. To jest druga paczka, którą będzie miał. On je lubi jeść takie mega rozmoczone razem z mlekiem albo tak sobie podjadać pojedynczo. Winogrona są akurat dla mnie, aczkolwiek wiem, że mały będzie mi je również podjadać. Jabłuszka dla mnie i dla małego, bananki dla mnie i dla małego, malinki i boróweczki to są <laughs> dla małego. On potrafi siąść i zjeść takie opakowanie w jednym posiedzeniu, a te borówki, bo to jest duże opakowanie, ile tutaj jest? 400 gramów. Ja mu je dzielę na 4 i codziennie ma jedną taką porcję 100-gramową. Dwa razy mleczko, bo mały pije mleko razem z płatkami owsianymi jako forma kakao, a ja piję mleko do kawy. Ryż jaśminowy. Ostatnio robiłam sobie łososia razem właśnie z tym ryżem jaśminowym, razem z roszponką, razem z kukurydzą, z awokado, z papryką, więc to było mega pyszne. Kawa. Ostatnio piję ją zbyt często, ze 3-4 razy w ciągu dnia, więc muszę się <laughs> trochę ograniczyć. Ale nie wiem, czy się to stanie w najbliższym czasie, bo ostatnio jej bardzo dużo po prostu potrzebuję. Tu mam dwa razy świeże pieczywo, tu jest croissant, którego uwielbiam.
I bułkę z ziarnami ziemniaczaną, którą również uwielbiam. Do tego jeszcze chleb tostowy, który wsadzam do zamrażarnika, fistaszki prażone w łupinie, bo jak dobrze wiecie i widziałyście nieraz, uwielbiam robić i łączyć fistaszki z innymi orzechami, z żurawiną, którą kupiłam również tutaj, z suszonymi innymi owocami. Tym razem wzięłam sobie mango, też mam pistację i chyba mam jeszcze halloumi w lodówce. Ciecierzycę, bo będę testowała nowy przepis, który zawiera właśnie ciecierzycę, ziemniaczki i kalafior. Jeżeli ten przepis fajnie wyjdzie i będzie smaczny, to na pewno go Wam pokażę na kanale. Melisa z wiśnią, no bo każda mama potrzebuje takiej herbatki. I nie tylko każda mama, ale chyba każda osoba od czasu do czasu potrzebuje wieczorem napić się takiej meliski, a ta z wiśnią jest bardzo dobra i przepyszna. Jest z polecenia mojego braciszka kochanego. Roszponka. Roszponka również będzie mi potrzebna do tego dania kalafior, ziemniaki, ciecierzyca, ale też tak jak Wam mówiłam, robiłam ją razem z ryżem i razem z łososiem. No i też oczywiście do croissanta, do środka, do wsadzenia razem z jajecznicą, ze smażonym bekonem, z awokadem. Uwielbiam takie połączenia. Do tego też można dodać, tym razem wzięłam żółtego pomidorka, żeby coś odmienić, bo zazwyczaj biorę czerwony, ale od czasu do czasu pozwalam sobie na tą droższą wersję, czyli żółtą. On też troszeczkę inaczej smakuje. Awokado dla mnie jedno, drugie jest dla małego, bo mały uwielbia jeść awokado tak samo w sobie. No i ja uwielbiam awokado jak zawsze łączyć z bekonem, z jajeczkiem. Tutaj mam łaciaty serek z czosnkiem do smarowania pieczywa. Potem mamy jajeczka, no to jajka już Wam powiedziałam, albo sadzone do awokado i do mojej kochanej bułeczki, albo w formie jajecznicy i potem ja tą jajecznicę kroję w paseczki, chociaż małemu już nie kroję rzeczy w paseczki, tylko bardziej w takie mniejsze kawałki i w taki sposób mu je podaję. I Arnoldinio uwielbia jajecznicę, jak jest dobrze zrobiona, jak jest delikatnie przyprawiona. Dla niego tutaj są też trzy różne serki, żeby mógł testować. Nie ograniczam się tylko i wyłącznie do tych waniliowych, bo widzę, że zaczyna też otwierać się na inne smaki i tutaj mówię o innych smakach serka. Jest brzoskwiniowy i ten jest o smaku ciasteczka. Kabanosy, które Wam już wcześniej pokazywałam, on potrafi siąść i mały w sensie, potrafi siąść i zje całe takie opakowanie naraz niekiedy, a muszę mieć takie rzeczy pod ręką. Wzięłam mu coś nowego do przetestowania, tym razem jestem ciekawa, czy będzie na tyle otwarty, żeby zjadł sobie takiego batona. Zobaczymy, jak z tym będzie. Też muszę mieć pod ręką takie przekąski. Tutaj mam śniadaniową. Pierwszy raz wzięłam mu budyń, banan, jabłko, truskawka, więc jestem ciekawa, Jak on się na to będzie zapatrywać. Dla małego również te monsterki są dla małego, bo on je uwielbia. I te juniorki, krakersy również są dla małego. Natomiast te chipensy są dla mnie, bo ja je bardzo lubię. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze zakupy. Niby trochę tego jest, ale powiem Wam szczerze, byłam w szoku, jak zobaczyłam cenę kalafiora, bo w zeszłym roku chyba płaciłam za niego 6,99, a dzisiaj zapłaciłam 14,99, więc wow. Ale nie kupuję kalafiora tak często, więc od czasu do czasu warto sobie pozwolić na niektóre rzeczy, bo i ja jestem tego warta, i Arnoldinio jest tego wart, i Wy też, nie wiem, czy tak macie jak ja czasami, że przechodzicie koło czegoś, widzicie cenę i mówicie, nie, to jest za drogie, kupię coś innego. Ale od czasu do czasu, uwierzcie mi, warto jest sięgnąć po produkty, które nawet mają tą wyższą cenę. Wiecie dlaczego? Bo jesteście tego warte. Wspaniali, mamy następny dzień. Ja niedawno wróciłam z siłowni. Na siłowni umyłam sobie włosy, więc wyglądam bardziej prezentacyjnie. Mu mały ma zawsze ten śliniaczek, zawsze ma jakąś bluzkę dookoła swojej szyi. Oto odpowiedź. <laughs> Po prostu tak się ślini. Ja teraz poczekam, aż pójdzie na swoją drzemkę. Tak, trzeba wytrzeć nosek. Gdzie mamy chusteczki? Tam są chusteczki. Ja teraz poczekam, aż Arnoldinio, muszę was położyć. Poczekam, aż Arnoldinio pójdzie na swoją drzemkę. Wyszoruję sobie buzię szczoteczką do buzi. Nałożę sobie maseczkę, tak jak zawsze to robię, jak myję włosy, no ale po raz pierwszy <laughs> umyłam włosy na siłowni. Zawsze tak właśnie robiłam i było to dla mnie bardzo wygodne, że kąpię się zawsze po siłowni, bo jakoś sobie nie wyobrażam wyjść z siłowni cała oblepiona. Jest to dla mnie niekomfortowe i też zawsze na siłowni lubiałam umyć swoje włosy. I na pewno chcę wrócić do takiego schematu, że właśnie będę sobie myła swoje włosy na siłowni, ale ze względu na to, że od dłuższego czasu łączyłam mycie swoich włosów z nakładaniem maseczki, to teraz muszę to rozdzielić i wyszoruję sobie buzię, nałożę sobie maseczkę, a później jeszcze koniecznie mam do zrobienia depilację pach i bikini, bo mi się to przyda, przede wszystkim ze względu na to, że w przyszłym tygodniu znowu jedziemy tańczyć sambę brazylijską, więc wiecie, muszę być ogarnięta, ale ja też sama dla siebie, bo nie lubię i Wam to też mówiłam wcześniej, że nawet nie lubię się Myć i dotykać w rejonach owłosionych. Więc dla mnie to też jest bardzo ważne. Czekam, aż Arnoldinho pójdzie spać i myślę, że też jak pójdzie na swoją drzemkę, to zdążę zrobić te dwie rzeczy i dodatkowo jeszcze uda mi się zjeść. Wybaczcie, że was tak trzymałam. Ale hej, więc uda mi się, mam nadzieję, również zjeść na spokojnie. No i potem będziemy spędzać pozostałą część dnia razem. A, i też nie wiem, która z Was mi to poleciła, ale normalnie dziękuję bardzo za polecenie. Ślub od pierwszego wejrzenia w wersji, co się dzieje, australijskiej. Jestem tak wciągnięta, że hej. Na samym początku to mi się takie wydawało bardzo, o, nieznajomi się żenią i nic poza tym nie będzie. Ale potem ta cała sytuacja się rozwija na tyle, że to jest mega wciągające, bo same te śluby, same te spotkania to jest takie... Chociaż fajny jest punkt psychologiczny, bo bardzo mi się podobają takie wstawki, gdzie analizowane są charaktery i że na tej podstawie właśnie wybierają psychologowie i specjaliści, dobierają tych partnerów, więc dziękuję za polecenie, w końcu skorzystałam. Nie wiem, na którym sezonie jestem, ale no dzieje się, dużo rzeczy się tam dzieje, więc dzięki. Małolatku. Nie ma wyciągania chusteczek! Ohoho.
Zjadłam sobie moje pyszne kanapeczki, oglądając ślub od pierwszego wyjrzenia. Dopijam moją herbatę, aczkolwiek dopiję ją do końca, jak siądę na komputer, żeby edytować ten vlog dla Was, żeby skończyć edytowanie tego vlogu. Wróciłam też do fryzury funkcjonalnej i będę się z Wami w tym vlogu już żegnać, dziękując Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi, jak zawsze, łapkę w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa, kochana, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach, które pojawiają się w poniedziałki oraz we czwartki o godzinie 16. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca, a także ciepłej herbaty albo też kawy. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali.